Ratowaliśmy wszystko mienie i ludzi ewakuowaliśmy i powiem szczerze, że bo akurat gdzieś przechodziły słuchy potwierdzenia, jeśli chodzi o pomoc jednostkom OSP w zakresie właśnie osprzętu z Funduszu Sprawiedliwości. Dało to wszystko jak największą rolę i naprawdę gdyby nie to, to byłby problem z tym wszystkim, bo i ubiór, i zabezpieczenia strażaków pomogły w tym wszystkim, bo gdyby nie to, to nie mielibyśmy takiej możliwości, więc były nawet opinie o tym, że jak najbardziej i sam w szoku jestem ludzi, którzy kiedyś byli za PO, teraz wprost powiedzieli, że bardzo chwalą sobie to, że teraz po prostu głupio im się przyznać, że po prostu mamy możliwość korzystania i dziękowania Wam za to, że po prostu byliście w stanie nam pomóc. No ja tak mówię po prostu, bo ja już też jeszcze trochę słaby jestem, bo po prostu parę nocy żeśmy zerwali, ale naprawdę dzięki jeszcze raz i wszystkiego dobrego. U nas wszystko już powoli schodzi, więc jest wszystko ok. I jakoś sobie radzimy, więc dzięki jeszcze raz i wszystkiego dobrego.